Majka Jeżowska w żałobie. Moje serce dzisiaj pęka z bólu. Majka Jeżowska przekazała smutne wieści. Artystka pożegnała Dariusza Staśkiewicza, który przez wiele lat był jej menadżerem, a prywatnie ponad dwie dekady był partnerem życiowym wokalistki i jej wielką miłością. Majka Jeżowska w żałobie. Majka Jeżowska w mediach społecznościowych napisała o ogromnej stracie, nie żyje jej wieloletni partner Dariusz Żuk-Staśkiewicz. Przeżyli razem 21 lat. Gwiazda pogrążona jest w żałobie. Dzisiaj odszedł od nas Darek, czyli Żuk. Był moim partnerem życiowym przez 21 lat, moją wielką miłością i przyjacielem i chociaż rozstaliśmy się prawie 10 lat temu, moje serce dzisiaj pęka z bólu. Takim cię zapamiętam, napisała w sieci gwiazda, zamieszczając wspólne zdjęcie z Dariuszem sprzed lat. Kim był Dariusz Staśkiewicz? Majka Jeżowska poznała Dariusza Staśkiewicza podczas rejsu na statku Stefan Batory. Gwiazda była wówczas od 2 lat żoną Toma Logana i wychowywała syna. Drugie spotkanie ze Staśkiewiczem nastąpiło 10 lat później. Majka wtedy zdecydowała się na rozwód z Tomem. Z Dariuszem połączyła ich miłość i praca. Staśkiewicz został menadżerem Majki. Poza uczuciem, jakim siebie darzyli, Żuk był ogromnym wsparciem dla artystki. Razem założyli także wytwórnię fonograficzną Jamajka Music. Dla mnie było to oczywiste. Ja miałam już pozycję zawodową i osiągnięcia. Jednak odpowiedzialność za nasz sukces spoczywała na moich barkach. On, pracowity i ambitny, odnalazł się w moim świecie szybko. Założyliśmy firmę fonograficzną Jamajka Music, wydawaliśmy moje płyty. Pierwsza z nich, Kolorowe Dzieci, zdobyła status platynowej płyty. Następne pokrywały się złotem. Wierzyłam, że budujemy swoje imperium, wspólną przyszłość. Weźmiemy ślub, będziemy mieć dziecko, będziemy się rozwijać, tak jak ustalaliśmy wcześniej. Nic z tego nie wyszło.
Najpierw nie mieliśmy na ślub czasu, rzuciliśmy się w wir pracy, grałam ponad 300 koncertów rocznie, opowiadałam w magazynie Viva, już po rozstaniu ze Staśkiewiczem. Jeżowska i Staśkiewicz rozstali się po 21 latach. Majka Jeżowska i Dariusz Staśkiewicz rozstali się w 2016 roku. Przyczyną tego rozpadu był fakt, że partner artystki nie zdecydował się na ślub. Z Darkiem nie wzięliśmy ślubu, bo nie potrzebowaliśmy papierka, by być razem. Kochaliśmy się i tylko to było ważne. Przyszedł jednak moment, kiedy zapragnęłam tego bardzo mocno po śmierci mojej mamy. Byliśmy wtedy już 10 lat razem i zdałam sobie sprawę, że powinniśmy zrobić krok naprzód. Tato zmarł 7 lat wcześniej, odeszła mama. Mój syn Wojtek wyprowadził się z domu. Wpadłam w przygnębienie. I wtedy zaczęłam mówić o ślubie. Potrzebowałam jakiegoś pozytywnego zdarzenia w naszym życiu, wsparcia partnera. Gdybyśmy wtedy ustalili datę, zajęłabym się przygotowaniami i zaczęlibyśmy nowy rozdział. Usłyszałam wtedy, to nie jest dobry moment. Dlaczego? Nie wiem. Wyjaśniała.